Siostry i bracia, święty Paweł do swojej gminy w Koryncie, którą zakładał przez 1,5 roku, był najdłużej ze wszystkich miejsc pobytu podczas swoich wypraw misyjnych. To druga wyprawa misyjna. W Koryncie był 1,5 roku. No i pisze do nich list, bo jak w każdej wspólnocie ludzkiej pojawiały się różne problemy. Pojawiały się różnego rodzaju trudności. Korynt to było miasto bardzo trudne do przyjęcia Ewangelii. Znacie takie powiedzenie córy Koryntu. To było miasto rozpusty. Tym ludziom naprawdę trudno było przyjąć Ewangelię. Zresztą była tam świątynia na górze nad Koryncie, na Akrokoryncie, bogini, nie wiem jak już nazwę, która właśnie była boginią od czynności seksualnych. Taką mieli boginię. No i mężczyźni składali tam u kapłanek tamtejszych cór Koryntu swoje dary tej bogini. No i teraz w tym środowisku takim mocno pogańskim, mocno, bo to był portowe miasto, wiadomo, w portowym mieście jest mnóstwo takiego różnego tałatajstwa. No i święty Paweł naucza o Jezusie, naucza Jego Ewangelię. Mówi o Jego wymaganiach. To było trudne. Wyobraźcie sobie stanąć wobec ludzi, którzy mają inne przekonania i mówić im Ewangelię. I dlatego w tych wspólnotach, którą dość mocno ukształtował przez te 1,5 roku, małej wspólnocie, ale nawet wśród tej małej wspólnoty ludzi już wierzących w Chrystusa, pojawiały się znowu trudności tego typu, że oni te naciski całego społeczeństwa, jakie tam żyło, no jakby wycofywali się z tej drogi ewangelicznej. Zaczęli wchodzić z powrotem na drogę jakby pogaństwa. I on mówi, Dzisiaj zaczyna to ten fragment listu. Niech się nikt z was nie łudzi. W innym tłumaczeniu było: niech z nas nie daje się manipulować, czyli nie daje się zwodzić. Niech was nikt nie zwodzi. Jest też takie tłumaczenie. To słowo zwodzi, greckie słowo, ja nie jestem znawcą greckiego języka, ale wiem, że słowo to w oryginale oznacza to samo słowo, które było u początków dziejów świata opisane w Księdze Rodzaju, kiedy szatan zwodził Ewę. Dała się zwieść. Wmówił jej, że Bóg nie kocha, ponieważ czegoś im zabrania. Czyli udało się mu zwieść Ewę, co jest powodem wszelkich cierpień naszych do dzisiaj i problemów. I tutaj te słowa szczególnie mówią nam o tym, żebyśmy byli pokorni, stali się głupimi, bo nie możemy uważać, że jesteśmy tacy porządni i tacy mądrzy. A dzisiaj nam to bardzo grozi, ponieważ współczesny człowiek tyle wynalazł różnych rzeczy technicznych. Cała ta doba informatyki powoduje, że my wszystko wiemy o świecie. Możemy sobie to oglądnąć, możemy sobie to przybliżyć. I wchodzi w nas takie podświadome przekonanie, że człowiek jest potężny, mocny, że człowiek jest kimś. I to często my tego sobie nie uświadamiamy, ale ono gdzieś tam wchodzi i pracuje w nas. Przecież tymi wartościami jesteśmy bombardowani z całego świata, z tych wszystkich rzeczy. Dzisiaj dla tego świata spojrzenie na człowieka jako na kogoś, kto jest właśnie potężny, mądry. I tutaj święty Paweł mówi, jeżeli ktoś z was uważa się za mądrego w tym świecie, mniema, że jest mądry, niech się stanie głupim, aby posiadł mądrość. Jaką mądrość? Mądrość Chrystusa. Mądrość Ewangelii. I <clears throat> mówi, on udaremnia zamysły przebiegłych. Ile jest przebiegłości dzisiaj w manipulowaniu ludzkimi umysłami? Ile tej przebiegłości jest w mass mediach?
Ile tej przebiegłości, żeby nas przemienić, zmienić na swoje, na to, co dla nich jest wygodne. I my się temu czasami poddajemy, chociaż protestujemy, chociaż świadomie co jakiś czas sobie to uświadamiamy, że tak jest, to jednak to dla nas jest pewną pułapką. Dlatego to słowo jest bardzo dzisiejsze także na nasz czas rekolekcji. Bo co to jest ten czas rekolekcji? To jest czas, w którym my się zasłuchujemy w Słowo Boga, Słowo Jezusa. Mamy skonfrontować swoje życie z Jezusem, z Jego Słowem. Słowem życia. To musimy dokonać w rekolekcjach. Dlatego nie każdy sobie nie myśli, że będzie tutaj na rekolekcjach, wysłucha konferencji i na tym się skończy. To nie może tak być. Niektórzy mówią, idę na rekolekcję, posłucham rekolekcji, potem się czuję dobrze, bo byłem na rekolekcjach, zrobiłem swój obowiązek chrześcijański, no, jestem porządnym katolikiem. <laughs> Uważajcie, to jest pułapka. Tutaj czas jest poświęcony takiej wewnętrznej walce, jak powiedziałem, walce z sobą samym, z przejawami własnego ego, które nam podsuwa dzisiejszy świat. To trzeba dobrze rozeznać. Temu będą służyć na rekolekcjach adoracje wieczorne, kiedy będziecie mogli właśnie w ciszy przed Panem Jezusem, w ciszy zupełnej, przed Panem wrócić do tych treści, do tego Słowa Bożego i konfrontować, robić tą konfrontację. Jak to w moim życiu wygląda? Czy ja się nie dałem już złapać na jakąś wędkę współczesnym różnym mędrcom tego świata? To jest właśnie cel rekolekcji, żeby właśnie się umocnić Słowem Bożym, żeby wrócić do Jezusa, żeby zobaczyć w nas, co nam zagraża, w czym już może ustąpiliśmy trochę temu światowi, żeby właśnie wrócić do Ewangelii w pełni. Ponieważ dzisiejsze słowo mówi nam jest również Ewangelia o tym cudownym połowie ryb, to jedną myśl z tego chciałbym wyciągnąć.
Cała nasza mądrość wobec Pana Jezusa jest niczym. Przecież Piotr był pod względem ludzkim mądrzejszy od Pana Jezusa w łowieniu ryb. On był specjalistą. On wiedział, kiedy się łowi ryby i gdzie należy zarzucać sieci. I to było w ogóle wbrew wszelkiej logice, co mu Pan Jezus powiedział, tu zarzuć. Ale widzicie, co zrobił Piotr. Piotr był na tyle pokorny, że nie powiedział Panu Jezu, to nie ma sensu. Ja się znam na tym, ale po prostu na Twoje słowo zrobię to. I tu widzimy, że słowo Boga jest tak wszechmogące i mocne, że każda ludzka w swoim mniemaniu mądrość przegrywa. Jezus jest tym, który daje nam mądrość życia. I trzeba Go słuchać. Dlatego rekolekcja też jest słuchaniem Ewangelii, słuchaniem Ewangelii. W naszej regule Franciszkańskiego Zakonu Świeckich czytamy. Reguła i życie Franciszkanów świeckich jest następujące. Zachowywać Ewangelię Pana naszego Jezusa Chrystusa, naśladując świętego Franciszka i tak dalej. Tu zachowywać Ewangelię. Kładzie nacisk na Ewangelię. Franciszkanie świeccy są zobowiązani do częstego czytania Ewangelii, przechodząc od Ewangelii do życia i od życia do Ewangelii. Niektórzy te słowa znają na pamięć z was. Musimy właśnie zanurzyć się w Ewangelii. A co w Ewangelii jest takie najważniejsze? Mówimy, to serce Ewangelii. No to kazanie na górze, cała konstytucja życia chrześcijańskiego przez Chrystusa głoszona u świętego Mateusza bardzo rozbudowana, to kazanie na górze. A co jest sercem kazania na górze? 8 błogosławieństw. Stąd nasze rekolekcje będą poświęcone tym rozważaniom na temat 8 błogosławieństw. Co prawda przed rekolekcjami, kiedy siostra przełożona, wasza regionalna, prosiła mnie tutaj w asyście jeszcze z innymi siostrami, które są w tym, żebym wziął te rekolekcje i z wami poprowadził, pytam ich, a jakie były tematy ostatnich rekolekcji?
Nie było odpowiedzi. No myślę, że powinniście takie rzeczy gdzieś tam sobie notować, żeby wiedzieć, jakie były tematy, bo nie chciałbym się powtarzać. Jeżeli to było 2 lata temu, no to po co ten sam temat wałkować? No ale postanowiłem sam wybrać, bo nie wiedziałem, co wam mam przedstawić, więc serce Ewangelii. I teraz czytam Konstytucję. Franciszkanie świeccy angażują się, aby żyć duchem błogosławieństw, a w szczególny sposób duchem ubóstwa. Ubóstwo ewangeliczne ukazuje ufność w Ojcu, daje wolność wewnętrzną, skłania do popierania sprawiedliwego podziału dóbr. I można by było jeszcze znaleźć kilka cytatów o błogosławieństwach ewangelicznych w konstytucjach. Kiedy patrzyłem na to, to widziałem tam kilka tych tekstów, ale chciałbym teraz tak krótko przejść już do naszych rekolekcji. Więc tematem wiodącym serce Ewangelii błogosławieństwa według świętego Mateusza. Jest ich 8. Rozpoczynają szereg nauk Jezusa Chrystusa, które uchodzą za kodeks moralności chrześcijańskiej. Dla porządku uzupełnienia należy dodać, że w Ewangelii świętego Łukasza również są błogosławieństwa, ale tylko 4. Treść jest bardzo podobna. Nie będziemy jej rozważać tutaj, ale skoncentrujemy się na 8 błogosławieństwach zapisanych w Ewangelii, bo program, jaki mi przedstawiono, siostra Beatka przysłała mi program z poprzednich lat, jak wyglądał rekolekcji, przeznaczone było 8 konferencji, więc pasuje jak ulał. Pan Jezus kazania na górze zaczyna od słów: błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. No, jednak zaznacza doniosłą okoliczność, że nie ubóstwo materialne zostało określone jako źródło błogosławieństwa, czyli szczęścia, lecz ubóstwo duchowe, ubodzy w duchu. Właśnie dzięki temu usposobieniu człowiek nie pokłada ufności w sobie, w swoich siłach, w swojej inteligencji, w swoich właśnie sukcesach, Ani w dobrach ziemskich, lecz w Bogu. Ubóstwo, jak słowo to mówi, ubóstwo u Boga. Mam wszystko u Boga. Całe zabezpieczenie swojego życia to jest Bóg. A my w obliczu tego kryzysu węglowego i nie tylko węglowego, paliwowego i innych cen, które idą w górę, mówimy, co to będzie? Jak my będziemy żyli? Chyba umrzemy. Zimy nie przezimujemy. Widzimy, jak bardzo ufamy Bogu. A ubóstwo duchowe również prowadzi do ubóstwa materialnego też. Człowiek, który ma wszystko w Bogu, nie potrzebuje mieć wiele rzeczy. Nie potrzebuje. Błogosławieni, którzy się smucą, czyli przyjmują utrapienia życia, przyznając Bogu prawo doświadczania przez cierpienie i nie wątpią w Jego ojcowską miłość. Smucimy się, kiedy cierpimy. Ja też tego doświadczam, szczególnie ostatnio, kiedy mi nogi i kolana wysiadają, kiedy zrobiła mi się nielecząca rana na przedudziu, podudziu, bardzo trudna do uleczenia, kiedy serce mi wstaje po 4 sekundy i stoi w nocy. To wszystko jest wybadane, kiedy człowiek czuje się taki czasami bardzo słaby. Jest to smutne, ale muszę nad sobą pracować i muszę nad sobą czuwać, żebym nie ulegał temu smutkowi. Bo ja mam się smucić tylko z jednego. Nie z powodu tego cierpienia, ale z powodu grzechu. Z powodu tego, że nie umiem kochać. Błogosławieni cisi, którzy będąc ubogimi, utrapionymi, nie buntują się, nie usiłują poprawić sobie warunków życia przez gwałt, ani też nie usiłują jakoś podeptać innych. A dzisiaj widzimy to, w ten świat nam pokazuje, że trzeba łokciami się rozpychać i być na czele. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, nie przez wyzwolenie swoich praw, lecz dążąc do sprawiedliwości, czyli do cnoty, do coraz większej świętości.
Błogosławieni miłosierni, to jest ci, którzy są świadomi, że sami potrzebują Bożego miłosierdzia. Potrafią oni współczuć i przebaczać życzliwie drugiemu człowiekowi. Błogosławieni czystego serca, którzy nie splamili ducha swego przez namiętności ani grzech. Są zdolni zrozumieć rzeczy Boże. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, bo zachowując sami pokój z Bogiem, sieją pokój na całym świecie. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, cierpią za dobrą sprawę, za wiarę, za Ewangelię. Trzeba zauważyć, że wszystkie te kategorie osób błogosławionych cechuje wspólna zaleta. Czynią je zdatnymi do Królestwa Niebieskiego oraz do otwarcia się na Boga. Zamiast polegać na własnych siłach, czy to moralnych, fizycznych, psychicznych, pokładają ufność w Bogu. Zamiast szukać zadowolenia w dobrych dobrach doczesnych, żyją w oczekiwaniu dóbr wiecznych. Dlatego właśnie one zostały im obiecane. Bóg, Jego Królestwo, Jego miłosierdzie, oglądanie Boga, szczęśliwość wieczna. Aby zostać zaliczonym do błogosławionych, trzeba mieć odpowiednie zalety, bez których nie można stać się uczniem Chrystusa. Ale tych zalet sobie sami nie wypracujemy, choćbyśmy ćwiczyli fitness codziennie i muskuły, wysilali się o to. To jest Boży dar. To jest Boży dar dla nas. Błogosławieństwa należy rozumieć bez jakichś analiz filozoficznych, ale tak, jak je Pan Bóg ogłosił, Pan Jezus ogłosił. Przewyższają one bowiem wszystkie perspektywy pewności szczęścia doczesnego, by zakotwiczyć nas w wieczności. Przez swoje błogosławieństwa Pan Jezus odwrócił ocenę rzeczy, wartości rzeczy. Nie należy na nie patrzeć według cierpienia lub według chwilowej radości, jaką dają, lecz według radości przyszłej i wiecznej. Tylko ten, kto wierzy w Chrystusa, a żyje ufając Mu, oczekując Królestwa Bożego, może zrozumieć tę prostą, zasadniczą logikę. Błogosławieni ubodzy w duchu, cisi, którzy się smucą.
Dla lepszego kontrastu trzeba sięgnąć do świętego Łukasza, gdzie Chrystus po wypowiedzeniu błogosławieństw skierował słowo biada. Biada do ludzi sytych, bogatych, wesołych, wesołkowatych, mógłbym powiedzieć. To słowo mrożące krew w żyłach jest skierowane do tych ludzi nie z powodu tego, że mają wiele, że mają dobrobyt, lecz dlatego, że są do tego luksusu życiowego i do tej wygody przywiązani, że w nim się zakotwiczyli duchowo. Całe serce i całą nadzieję w nim pokładają. Człowiekowi zadowolonemu, to co na początku mówiłem dzisiaj, to nam grozi, bo świat nas tak tego uczy. Zadowolenia ze swoich ziemskich osiągnięć. Takiemu człowiekowi zagraża niebezpieczeństwo, że zamknie się w swojej wystarczalności, nie zwracając uwagi na niestałość rzeczy ziemskich. Nie dostrzega niebezpieczeństw, jakie one ze sobą niosą. Tej kategorii ludzi wystarcza Królestwo Ziemskie do tego stopnia, że Królestwo Boże nie ma dla nich żadnego znaczenia. Dlatego prorok powiada o takim człowieku: przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swoją siłę, a od Pana odwraca swoje serce. Błogosławieństwa Pan Jezus skierował do wszystkich, lecz tylko ludzie oderwani od siebie samych i dóbr doczesnych je osiągną. Modlitwa o dobre życie jest bardzo potrzebna tutaj. Potrzebny jest ten czas właśnie osobistej modlitwy, byśmy się o to modlili, byśmy takimi się stawali. Zamiast podania konkretnych, praktycznych wskazań do życia według błogosławień, zakończymy tę konferencję więc modlitwą wypowiedzianą kiedyś przez świętego Augustyna, w której znajdziemy pewne ukierunkowanie dla naszego życia także na drodze franciszkańskiej. Włączmy się duchowo w tę modlitwę.
Teraz, dopóki żyję w ciele, jestem daleko od Ciebie, Panie, ponieważ postępuję naprzód przez wiarę, a nie przez widzenie Ciebie. Przyjdzie dzień, kiedy zobaczę to, co teraz nie widząc wierzę. A widząc to, co teraz wierzę, w co teraz wierzę, będę szczęśliwy. Wówczas nadejdzie rzeczywistość, której teraz pokładam nadzieję. Teraz wzdycham, teraz poszukuję schronienia pewnego, by stanąć w bezpiecznym miejscu. Teraz, będąc słaby, uciekam się do lekarza. Teraz w czasie nadziei, płaczu, upokorzeń, cierpień, chorób, dla wielu stałem się przedmiotem podziwu, ponieważ wierzę w to, że nie widzę, czego nie widzę. Istotnie ci, co są szczęśliwi, w oparciu o to, co widzą, zażywają rozkoszy w piciu, w przyjemnościach, w chciwości, w bogactwach, w kradzieżach, w zaszczytach tego świata. Tym wszystkim się radują. Natomiast ja idę inną drogą, nie troszcząc się o rzeczywistość obecną, a nawet obawiając się powodzenia w tym życiu, nie czuję się bezpieczny w niczym innym, jak tylko w Twoich obietnicach, o mój Boże. Dlatego czas rekolekcji prosiłbym, żeby był czasem wyciszenia. Będziemy mieli czas na rozmowy wzajemne dzisiejszej rekreacji. Później trudno tam w pokojach wam, żeby się do siebie nie odzywały, żeby nie namurmuszone nie były na siebie, ale bo to też milczenie czasami może być takie.